Dobry, dobry wieczór, witam bardzo serdecznie i zapraszam na przegląd mojego zamówienia z katalogu 10. Ten katalog jeszcze obowiązuje do 29 lipca i będę Wam pokazywać, co tutaj mam. Otwieram paczkę na wizji, bo wiem, że tak lubicie. Jest to zamówienie na 60 punktów. Raczej tutaj bardziej są zamówienia dla mojej córki, dla klientów i dwie rzeczy są dla mnie. Tak to wygląda. I od razu będę może przesunę i tak będzie wygodniej, będę pokazywać. Fajnie, że mają te małe pudełko, że nie muszę specjalnie w otchłani głębokiego pudła grzebać. I zaczynamy od tej dużej butli. Mamy tutaj 500 ml żelu pod prysznic z miętą i maliną. Bardzo dobry produkt. On jest taki trochę, ten żel jest taki trochę złuszczający. W katalogu jest to na 119 stronie. Jest to zamówienie osoby, która już korzystała z tego żelu. Ja też uważam, że to jest jeden z lepszych żelów. I to jest to złuszczający żel pod prysznic z organiczną miętą i maliną 500 ml, 27,99. Naturalny organiczny ekstrakt z malin zawiera bogactwo przeciwutleniaczy, a naturalny organiczny ekstrakt z mięty dodaje skórze energii. Jestem na podwórku, więc takie różne odgłosy pewnie będą do Was dochodziły. Więc to mam. Druga butla, też duża, 500 ml. Jest to szampon do włosów. I ten szampon z kolei jest na stronie 122. Pokazuję. 122 strona. Tak wygląda, 500 ml. Naturalny organiczny olej kokosowy o właściwościach pielęgnacyjnych i odżywczych oraz naturalny organiczny ekstrakt z pszenicy, który pomaga wzmocnić i chronić suche, zniszczone włosy. Szampon delikatnie oczyszcza suche i zniszczone włosy oraz pomaga przywrócić im nawilżenie. Ja miałam ten szampon, jest świetny i ten szampon zamówiła sobie moja córka.
Więc takie dwie duże butle, że tak położę. Dalej mam w zamówieniu szczotkę. Nawet wiecie, tej szczotki sobie nie spisałam, nie pamiętałam, że ją zamawiałam, ale udało mi się ją znaleźć. Ona jest w katalogu na stronie 17 i to jest elastyczna szczotka do włosów. Cena 15,99. To jest ta szczotka. No faktycznie elastyczna. Fajna. Leciutka. Też dobre do suszenia włosów. To jest tak. Poza tym mam w zamówieniu 3 kosmetyki z Optimals. To klientka zamówiła i ona też to cały czas zamawia i lubi. I to jest tak, płyn micelarny, to będzie to. Potem żel, taki krem do mycia twarzy, chyba to będzie to, żel do mycia twarzy, spienić i spłukać. A to chyba będzie tonik, tak mi się wydaje. Tonik. Nałożyć na wacik. I te produkty też sobie spisałam na karteczce, mamy w katalogu na stronie 79. Już Wam pokazuję. To jest tak. 79 strona. Każdy produkt za 19,99. Płyn micelarny usuwa makijaż, nawilża skórę, krem oczyszczający i przynosi ulgę tonik do twarzy bardzo suchej skórze. Czyli takie coś. Poza tym mam, no trochę się tak powyginało. Mam taki żel na wypryski. Ja już ten żel kiedyś miałam i taki nawet dobry był, to znaczy moje dzieci przede wszystkim z niego korzystały. On był w dobrej cenie i on już chyba, jego chyba już nie będzie w katalogu. Tak patrzę, ta karteczka, to czy tutaj coś będzie po polsku? Powinno coś być, ale no tak niewygodnie jak tych trzeba tego języka polskiego szukać. Jeszcze Wam też w międzyczasie powiem, dlaczego zdecydowałam się na ten żel, ponieważ za niego zapłaciłam 19,99 i jeśli za niego tyle zapłaciłam, to miałam możliwość Darmowej po prostu przesyłki. Nie płaciłam za przesyłkę. I muszę Wam powiedzieć, że tak w sumie to chyba nawet chciałam go kupić, bo czasami też mi jakieś wypryski wyskakują na twarzy. I tutaj znalazłam po polsku słońce, zanieczyszczenie środowiska i stres. Zmiany hormonalne mogą mieć duży wpływ na wygląd i kondycję skóry, powodując pojawienie się wyprysków nawet u kobiet dojrzałych. Na skórze, na której do tej pory nie było wyprysków, mogą się pojawiać stany zapalne, dotykając dorosłych w każdym wieku. Żel zmniejszający wypryski Novage to szybko działający produkt, który rozwiązuje ten problem dzięki zawartości głęboko oczyszczającego, usuwającego martwe komórki naskórka i odblokowującego pory. Kwasu salicylowego oraz lipoaminokwasów, które działają natychmiast, oczyszczając skórę oraz regulując wydzielanie sebum i namnażanie bakterii. Żel zmniejszający wypryski Novage to stworzone specjalnie do walki z wypryskami uzupełnienie rytuału pielęgnacji kremu, cery, klinicznie udowodnione 8-godzinne działanie na wypryski, klinicznie udowodnione zmniejszenie wyprysków o 40%, zmniejsza zaczerwienienie w ciągu 24 godzin, zapewnia skórze zdrowszy wygląd i rozjaśnia ją. Ma właściwości antyoksydacyjne, działanie udowodnione dermatologicznie. Stosuj pod krem na dzień, na noc, miejscowo na wypryski tak często jak potrzebujesz, jak najszybciej po pojawieniu się zmiany, omija okolice oczu. Zawiera beta-hydroksykwasy, które mogą powodować mrowienie. No i muszę Wam powiedzieć, że ja miałam już nieraz ten żel, a mi dzieci moje zabierały mi go i jak już jakiś tam pryszcz mi się pojawił, to nigdy nie miałam go, więc chciałam go jeszcze zamówić, póki jeszcze był, póki jeszcze była taka możliwość. Polecam Wam. Więc to. Poza tym mam jeszcze pomadkę. Pomadka 46442 i ona chyba była na stronie, tak patrzę, na stronie 39. Ja tą pomadkę zamówiłam mojej siostrze. Nie wiem, czy ona będzie zadowolona, bo ona zazwyczaj tak prosi mnie, zamów mi jakiś taki ciemny róż. Nie wiem, ja jej takie coś, to chyba to jej wzięłam, taki kolor. Nie wiem, czy ona będzie zadowolona, czy nie, ale ona taka jest, że ja muszę dokonać wyboru. Ona tam nigdy nie lubi w tych katalogach grzebać i ja zazwyczaj muszę jej zamawiać. No i mi ten kolor się wydał taki ciekawy.
Więc ja jej zamówiłam. Mam nadzieję, że ona będzie z tego koloru zadowolona. Tak leciutko, żeby... No chyba powinna być. A jak nie, no to trudno. To niech sobie sama szuka, tak powiem. Więc taką pomadkę. Mi się wydaje, że jest ok. Może trochę będzie za ciemna, ale ona chyba taki nie za jasny chciała, więc tak. I to też dla niej krem Diamond Cellular. Ona już miała ten krem. Co prawda zazwyczaj nie pamięta, ale ja już jej sama dokonuję wyboru, bo to jest dobry krem. Bardzo dobry, w dobrej cenie. I ona też pewnie będzie, znaczy ona już miała, tylko nie pamięta, ale miała go na pewno już nieraz. I ten krem na stronie 75 jest bardzo dobry krem. 75 strona. To jest ten krem. Jest wiele powodów, dla których ten krem przeciwzmarszczkowy zyskał status kultowego. Zaawansowana technologia działająca na poziomie komórkowym oraz wyjątkowe składniki, w tym unikalny kompleks Diamond Elixir, odmładzają, rozjaśniają cerę kobiet na całym świecie. To jest świetny krem. Ja go też bardzo lubię. Jedyny taki minus tego kremu to, że on nie ma ochrony przed słońcem, więc... I to też moja córka wzięła, ten krem taki na dzień. Ona go bardzo lubi, z witaminą C, E, B3, B5, B6. Zaraz też Wam pokażę. Ona go lubi, ona go też nieraz zamawiała. W tym katalogu on jest w dobrej cenie. To jest taki krem. I ten krem, już Wam mówię, on jest w tym katalogu na stronie 21. To jest ten krem na dzień. To witaminy Wam powiedziałam. Nawilża, koi suchą, wrażliwą skórę. No jest z niego zadowolona bardzo. I go wzięła. I słuchajcie, to też moja córka zamówiła taki krem koloryzujący. Tak patrzę, czy tu jest kolor. Krem koloryzujący na 67 stronie. Nie wiem, czy na pewno ona taki chciała. 67 strona.
Nawilżający krem koloryzujący light. To chyba ten? Nie wiem, czy to ja. Mi się wydawało, że ona z tych chciała jakiś. Czy to ja coś źle wpisałam? 39292. 39292. Zobaczymy, czy to jest ten kolor. No tak, to jest ten. Ale nie jestem pewna, czy ona na pewno go chciała, czy to nie z tych BB. No, będę musiała sprawdzić później. I tutaj jeszcze mam taką pomadkę, to w zamówieniu, to jej nie będę otwierać, tylko pokażę Wam. To jest taka pomadka odkręcana, takim wacikiem nakładana. No ładny też kolorek, bardzo ładny. I to jest to, co ja sobie zamówiłam. Taką paletę. Zestaw do konturowania. Ten zestaw do konturowania jest na stronie 55. 55 strona to jest ten zestaw. Wszystko w jednym: bronzer, rozświetlacz i róż do policzków w trwałych odcieniach, które możesz mieszać i budować ich intensywność. O tak to wygląda. I pokażę Wam, bo ja to pewnie i tak już mi ten, który mam, właściwie się kończy. Nie było w katalogu już tego produktu, więc ja ucieszyłam się, że znowu jest. Na podróże bardzo, bardzo lubię ten produkt, tylko patrzę, że tak ciężko go wyjąć. Będę musiała popchnąć. I jeszcze zobaczcie, jak zapakowany jest. O, i już pokazuję. O, tak to wygląda. Kolorki takie jasne. No, chyba będę zadowolona. Tak to wygląda. O, i to jest właściwie chyba wszystko z mojego zamówienia. Jeszcze mam następny katalog. I tutaj jeszcze jest gazetka. Magazyn dla klubowiczów i partnerów biznesowych Oriflame. I tutaj vouchery za polecenie, akcja z kodem promocyjnym Witaj20, odbierz od 20 do 500 zł, a nawet więcej. Takich możliwości trochę.
Dla tych, którzy by chcieli zapisać się. No i tutaj jest ten program Aktywność latem się opłaca. Złóż zamówienie za minimum 50 punktów od katalogu 9 do 11 i wybierz wybrany produkt. Mamy szczoteczkę soniczną, suszarkę do włosów, blender kielichowy, zestaw noży, wagę, opiekacz do kanapek z Elmera. No, fajne rzeczy. Mnie to chyba najbardziej będzie interesował ten blender kielichowy, bo ja już od dawna chciałam go sobie kupić. I co tutaj? Uwolni energię z nową linią. To takie chyba zestawienie wszystkiego, co w tych katalogach się pojawiało nowego. No ale to chyba Wam pokażę w kolejnym katalogu. Jeśli coś ciekawego tu znajdę, to na pewno się do Was odezwę, zastanowię się. No i chyba bardziej mnie interesuje ten nowy katalog, co tutaj takiego ciekawego będzie. To tyle, co dzisiaj Wam przygotowałam. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału i do następnego razu. Cześć!